Feio zachował się na pewno nieładnie. Tu wobec tego nie ma żadnych wątpliwości. Tak nie powinien się zachowywać trener piłkarski. Ogólnie to jest zachowanie poniżej krytyki. Jednak czy tak naprawdę stało się coś strasznego? On pokazał tylko środkowy palec. Nikogo nie uderzył, nikogo nie obraził w sposób werbalny. Nie doszło tutaj do żadnej krzywdy nikogo, więc no o ile na poziomie estetycznym oczywiście można czuć odrazę do tego typu gestów, to tak naprawdę mam wrażenie, że jest to troszeczkę też awantura, która mówi nam sporo o epoce, w której żyjemy. Mówi się teraz, że najgroźniejszym narkotykiem nie jest wcale fentanyl, nie jest kokaina, tylko jest moralina, że nieustannie media, e, ludzie związani z opinią publiczną mają skłonność do oburzania się, moralizowania, pouczania. I tak jak sobie słuchałem tego dziennikarza e, Gazeta kropka p l na tej konferencji prasowej, to też sobie pomyślałem, że jest to takie polowanie też troszeczkę na sensację, na wychwytywanie takich sytuacji. Oczywiście taka sytuacja nie powinna się wydarzyć. Natomiast ja z tej sytuacji staram się wycisnąć, wydobyć coś głębszego niż tylko to, co zrobił chociażby ten, ten dziennikarz na konferencji. I zastanawiam się, dlaczego Feio tak się zachował. Mi się wydaje, że chodzi tutaj o nieumiejętność zarządzania własnymi siłami, szczególnie mentalnymi, co w przypadku trenera jest niezwykle ważne. Jakiś czas temu Dawid Szwarga w niezwykle ciekawym wywiadzie dla Foot Trucka mówił, że oni w Rakowie zatrudnili specjalistów od regeneracji emocjonalnej trenerów, że praca trenera jest na tyle obciążająca psychicznie, że oni też potrzebują wytchnienia. Można się zastanawiać, czy Gonzalo Feio umie współpracować w zespole. Takie głosy napływające z Legii, wcześniej z Motoru, mówią, że raczej nie, że on jest trenerem trochę a la Papszun, który lubi mieć wszystko pod kontrolą. O ile jednak w przypadku Marka Papszuna nigdy nie mieliśmy do czynienia z takim knajactwem, tutaj dosyć szybko następuje taka, taka erupcja. Widzieliśmy to w Motorze, widzimy to teraz w Legii Warszawa. Więc może Gonzalo Feio, a propos tego, co on mówi w tym oświadczeniu, takim bardzo patetycznym, bardzo coachowskim takim, że każdego dnia walczymy o to, żeby być lepszymi, silniejszymi ludźmi i często jest to droga trudna. Może faktycznie coś w tym jest, tylko ważne, żeby Gonzalo Feio faktycznie nauczył się po pierwsze odpoczywać, po drugie dystansować i po trzecie kontrolować te emocje. Mi się wydaje, że to trzecie wynika z tych dwóch poprzednich. Jest to pouczający przypadek nie tylko dla samego portugalskiego szkoleniowca, ale też dla wielu trenerów, którzy dają z siebie wszystko, którzy, tak jak mówił to któryś z zawodników Legii, już nie pamiętam który, że do Feio można zadzwonić w środku nocy i on odbiera i z tobą rozmawia. Kurczę, no tak być nie powinno. Powinien być ten święty czas człowieka, kiedy on się regeneruje. I tak jest w przypadku y, trenera y, z Portugalii. To jest na pewno świetny, bardzo zdolny szkoleniowiec, ale jego tym miękkim podbrzuszem, tym punktem zapalnym jest właśnie dźwiganie stresu. I to, co było też kilka dni wcześniej na konferencji po meczu z Puszczą Niepołomice, że on też mówił takie rzeczy kontrowersyjne, chociaż no powiedzmy sobie głupoty, tak, o tym, że tam trawa jest za wysoka, że boisko jest y, suche i uderzał w takie też tony emocjonalne. I ktoś W którymś to programie było, zdaje się, w Meczykach, z takiego insiderskiej, insider, insiderskiego źródła była informacja, chyba Paweł Gołaszewski z tygodnika Piłka Nożna to mówił tak, że to po prostu nie jest jakaś strategia odciągania uwagi od wyniku, tylko to jest zwyczajny stres trenera, że on sobie z tym stresem nie radzi i to jest lekcja, jaką powinien wyciągnąć nie tylko Feio, ale to jest cały świat trenerski. Nie można się zajeżdżać w tej pracy.